Niesamowite show, dynamika i luz występujących niezawodowych i zawodowych artystów. To wszystko podczas jubileuszowej, charytatywnej imprezy zorganizowanej przez Raciborską Izbę Gospodarczą, która miała miejsce w miniony piątek w Raciborskim Centrum Kultury. ósmego grudnia po trzyletniej przerwie spowodowanej sytuacją covidową wróciła Gwiazdka Serc. Jubileuszowa edycja odbyła się pod hasłem dwudziesta randka z gwiazdką.
Wracamy z wielką energią, z wielkim hukiem na scenę. Będziemy obchodzić dzisiaj tą uroczystą dwudziestą gwiazdkę i myślę, że ona zapoczątkuje taki, taki, że tak powiem, nowy etap gwiazdki w takim jeszcze szerszym wymiarze finansowym, że naprawdę my, Raciborzanie, się tutaj do tego sprężymy i będziemy zbierać jak najwięcej tych funduszy dla naszych potrzebujących dzieci.
Katarzyna Kielar dodała, że Gwiazdka Serc to nie tylko świetna zabawa, to przede wszystkim okazja na zrobienie dobrego uczynku przed świętami. Całkowity dochód z wydarzenia zostanie przeznaczony na cele charytatywne. Pomoc skupia się na potrzebach dzieci, młodzieży i dorosłych w trudnej sytuacji życiowej.
W, w ostatnich latach to korzystaliśmy tutaj, tak, takie źródła to była szkoła specjalna. Zwracaliśmy się do takiego profesjonalnych rehabilitantów, którzy rehabilitują dzieci też z czterokończynowym porażeniem mózgowym, czyli te dzieciaki, które potrzebują jakby ciągłej tej rehabilitacji.
Środki z poprzednich edycji przeznaczono między innymi na stypendia naukowe dla raciborskich szkół średnich, na zakup sprzętu terapeutycznego dla Stowarzyszenia Spektrum oraz dożywianie dzieci. Podczas jubileuszowej gwiazdki można było zobaczyć i usłyszeć wielu artystów polskich, a także międzynarodowych scen. Wystąpił między innymi raciborzanin Tomasz Jec, światowej sławy tenor. Artysta z wielkim entuzjazmem po dłuższej przerwie wyraził swoje zadowolenie z udziału w randce z gwiazdką.
Po tych, po tych latach znowu będę miał tą przyjemność.
Co dzisiaj w repertuarze?
Aria operowa, jedna z najpiękniejszych arii operowych z Toski, Pucciniego, E lucevan le stelle.
Najlepiej śpiewa się w Raciborzu.
Można tak powiedzieć po tych latach, tak. Najwierniejsza, najwspanialsza publiczność.
Na deskach Raciborskiego Centrum Kultury poza artystami wystąpiły też ważne postaci z życia publicznego. Wśród występujących pojawił się reprezentant Urzędu Miasta, wiceprezydent Dawid Wacławczyk.
Z moim repertuarem to troszkę tak jak się wymaga od polityków, no albo się coś umie, albo się trzeba wygłupiać, a ponieważ ja akurat nie umiem śpiewać, no więc musiałem się troszeczkę powygłupiać. Wybrałem zawsze spisującego się Artura Andrusa z taką rozluźniającą politycznie piosenką, czyli balladą o wyważonym koniu księcia Józefa.
Organizator imprezy Raciborska Izba Gospodarcza przez te wszystkie lata zebrała już spory kapitał, który zawsze trafia do potrzebujących dzieci. Występy artystów, szczególnie tych niezawodowych, okupione były nie lada stresem.
Trzeba mieć dystans do siebie. My też przy takim występie, że tak powiem, tętno mamy dwieście, a czy pomylimy krok, a pewnie słowo i zda-, i zdarza się mnóstwo wpadek, ale to nieistotne. Najfajniejsze jest to, że przygotowujemy się i że zebraliśmy już do tej pory pięćset tysięcy, a w tym roku postawiłam sobie tak za honor, że słuchajcie, idziemy na rekord. Zbierzemy w tym roku najwięcej kasy jak do tej pory w tych wszystkich edycjach.
Nad scenariuszem tegorocznej gwiazdki przygotowanym przez Katarzynę Ekiert i Krzysztofa Koziarskiego czuwały także kobiety kultury Anna Kokolus i Alicja Ploch-Burda. Nudno nie było, na scenie szalona zabawa i humor. Swój najważniejszy utwór w karierze wokalnej zaśpiewała na gwiazdce prezes Sądu Rejonowego w Raciborzu Marzena Korzonek. Minęło ponad dwadzieścia lat od jej wykonania modlitwy Tadeusza Nalepy na Festiwalu Opolskim. Wygrała wówczas konkurs debiutów. Podczas swojego gwiazdkowego występu zaprezentowała się równie znakomicie, a na skrzypcach towarzyszyła jej Elżbieta Skrzymowska.
Najpiękniejszy to jest zespół z niesamowitą energią, z ludźmi, którzy chcą pomagać, a właśnie mamy taką pakę. I dlatego po prostu to się nie skończy, to będzie trwało. A zarazili nas ci starsi, którzy już odeszli, bo dali swojej energii sporo przez, przez dwunastą edycję, trzynastą, czternastą, piętnastą czy, czy tam szesnastą. I myślę, że po prostu absolutnie zespół tworzą ludzie i dlatego gwiazdka będzie trwać.
Tegoroczna gwiazdka już za nami. Nie sposób zrelacjonować tego cudownego wydarzenia w całości, dlatego zapraszamy do osobistego wzięcia udziału w gwiazdce już w przyszłym roku.